Mamy, wow! Mamy nowy sezon, ale się cieszę, naprawdę. Za długo ta dziura była, ale kozak. Mamy galaktykę jakąś tutaj, kosmos. I widzimy odbicie. I widzimy jakieś postaci, to są chyba postacie z karnetu bojowego. Tego zwiastunu nie widziałem, a wiem, że był już w przeciekach. Ja go nie obejrzałem specjalnie, żebym mógł obejrzeć teraz pierwszy raz z wami. Jak widzicie, tutaj mamy nowy sezon, naprawdę bardzo się cieszę. W ogóle mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Wow, bo specjalnie dla was ogarnąłem kamerkę, żebyście widzieli moją reakcję, ale bardzo mi się podoba ten skin. Dobra, szybko ogarnę, żebyście y, na pewno mieli dobry mikrofon. Tak, w, tak jakby co, jest dobry, dobra, dobra. Tutaj mamy Piciu, ale ładnie. Ale kozak. Ale ładne te skiny są z karnetu. Wow, ale mapa! Ale mapa! Klakson busa bojowego. Ale leci! Co się dzieje? Co tu się dzieje? Lecimy na nowy sezon! Wow, ale się jaram. Dawno się tak nie, nie jarałem. Sezon... Ej, to my kierujemy! What the hell? H N S Young Miki. My już od razu gramy! Co tu się dzieje? Od razu gramy? No dobra. Ale muzyka. Wow! Tutaj mapę mamy nieodkrytą. W ogóle F P S-y tutaj nie wyrabiają. Tutaj za dużo nowych rzeczy. My od razu gramy? Halo, nowe osiągnięcie. Wow, F... Czemu mi kill off? Muszę... Kill off mi się odbindował. I w ogóle budowle mi się wszystko odbudowa-, odbindowały. Czekajcie, tu sobie wejdę w ustawienia, wszystko ustawiam na szybciora. Dobra, ja mniej więcej to sobie ustawienia y, zmieniłem. Dałem grafikę na najniższą. Wow, ale dziwnie to teraz wygląda na najniższej. Bo postanowiłem, że to będzie wtedy więcej F P S-ów, a w sumie nie wiem. Wow, całkowicie inaczej wygląda ta gierka. Dobra, tutaj mamy kałacha, więc jest dobrze, ale się jaram, ale na razie graficznie to nie jestem jakoś super zadowolony. Więc musimy to wszystko obczaić. W ogóle, czemu ja nie mam mojego skina? Uuu, to jest wolna pompa. Jestem pewien, że to jest wolna pompa. Ta, wol-, wędkę mamy. Ciekawe, jak ona wszystko działa. Nie wiem, naprawdę jestem w totalnym szoku. Mam, ch-, widać chyba. W ogóle, gdzie mamy strefę? Gdzie mamy strefę? My tu st-, w ogóle, co tu się dzieje? Ja mogę tą wędką kogoś jakby pobić? Czy ja tylko tą wędką mogę łowić tam? Zobaczymy wszystko, jak to wygląda. Ciekawe, czy każdy gdzie indziej wylądował. Dobra. Tutaj mamy pompę ze skrzynki, nie na Tilted Tower, czyli już normalnie można pompę wydropić w każdym miejscu. I tu mamy typa.
Dobra, mamy pierwszego fraga. Medal bojowy, dobra. Nice, mamy pierwszego fraga. Bardzo się z tego powodu cieszę. Tylko brakuje mi Kevlara. Bardzo mi Kevlara brakuje. Dobra, kolejny frag. Dobra, zabudowaliśmy się. Dobra, wiecie, bo ja generalnie to, to tryhard jestem, więc... A nie ma, a nie ma tej edycji, nie mam podbindowanej. Wszystkie bindy mi się zmieniły. Ciekawe, czy każdemu. Dobra, tu mamy typka. Wow. Dobra, kolejny frag, łatwiutko. Dobra. Kolejny frag, kolejny, wow. Dobra, ej, tu mamy jakieś medale za fragi są. Jest, wow, ale się cieszę, ale całkowicie inaczej wygląda ta gierka. Ciekawe, czy w ogóle jest kreatywnie. Chciałem karnet bojowy sobie obczaić, a tu nie mogę. Kurde, myślałem, że go strapuję. Dobra, łatwiutko, ja na razie straszne bambiki grają, więc w sumie... Dobra, pierwsza potka w ogóle, wow, ale w ogóle inaczej, wszystko to wygląda inaczej. Dobra, musimy lecieć do strefy. A nie, nie jest daleko. Wow, w ogóle ja chcę, jestem ciekawy, chcę przyjechać się łódką. Wow, wow, naprawdę. I czy to auto działa? Nie, nie, już się, już się zastanawiałem, czy to auto działa. W ogóle mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, ogromną. Dobra, nagrywa się wszystko. Lama, ale kozak, będziemy mieli dużo materiałów na start. Ciekawe, ile teraz daje materiałów z lamy. Ciekawe, czy... Tyle samo? Dobra, kolejny frag, łatwiutko. Dobra, tą wędkę sobie zostawimy jak na razie, bo musimy coś spróbować, czy możemy coś tutaj, wiecie. Ile apteczek mamy, to w ogóle bardzo wygląda podobnie do pierwszego sezonu, tak mi się wydaje. Naprawdę, bardzo podobnie. Dobra, dwa glow, dwa glow, tutaj dwa drogie skiny. Dobra, na pyrkę je robimy, mamy osiem fragów. Na pyrkę. Dobra, my tu kolejny poziom, nowy... Dobra, jestem już ciekaw w ogóle karnetu bojowego. Dobra. Łatwiutko. Dobra, tu famas w ogóle jest. Ej, w ogóle tak trudno z Kevlarem, że to szok. Dobra, jestem ciekaw, czy działa dalej to. Dobra, działa dalej to, chyba. Ej, chyba nie. Chyba jednak nie działa ten boost. Ej, w ogóle strefa, patrzcie, jaki przeźroczysta strefa. W ogóle całkowicie inaczej wygląda teraz Fortnite. On ma już karnet bojowy, chłop. Dobra, ej, ale łatwo jest. dwadzieścia osiem typa w ogóle. Normalnie zatańczymy mu.
Zatańczymy mu, ale łatwo, naprawdę. W krzakach teraz można tak kampić. Czekajcie. Podczas ruchu wył. Ja wiem, dlaczego mi się lagi wydwały, gdzie są. Dobra, mamy kolejne ulepszenie medal przetrwania. Okej, mamy, jesteśmy top dwadzieścia pięć. Fajnie, fajnie. Jestem ciekaw, co się stanie, jak wygramy. Ile my nagród możemy dostać wtedy, jak się uda wygrać. Ej, P dziewięćdziesiąt! P dziewięćdziesiąt wróciło. Śmiesznie strasznie. Dobra, widzimy tam typeczków. Gdzie oni się biją? Ej, czemu oni się teamują? Dobra, kolejny frag, a tam się teamują. Jezu, ej, tutaj prawie rekordową gierę robimy. Kobra. Co to, ej, co tu się dzieje? Ja gram na jakichś botów? Ej, ja gram na jakieś boty? Co ty? Widzowie znaczy. Przepraszam za powiadomienie. Ej, co tu się dzieje? Siema mordo, bo ja tu generalnie jestem. Sorry za te powiadomienia, jednak zaraz wyciszę telefon. Ale lol, ej, siema, bo ja tu generalnie mordo jestem. Siema, ej, daj mi tą potkę. Co tu się dzieje? piętnaście fragów. Dobra, Kevlar, dobrze. Ej, dobra, bo... Dobra, ja nie pytam. To są chyba normalni gracze. Ale niki mają jak... Nie wiem. Jak nie wiem co. Normalni gracze, a... A tak prosto jest, no. Jak na razie to banał jest. Tam się biją. Dobra, mamy dwadzieścia fragów. Mamy dwadzieścia fragów gierka, pierwsza gierka, dwadzieścia bomb. dwadzieścia bomb, a tam chłopie musisz do strefy biec. Strefa. Strefa. Dobra, dwadzieścia jeden fragów. Co tu się dzieje? Ej, to są totalne boty, to nie mogą być gracze. To nie mogą być gracze, no czaty. Widzowie znawczy. No jak my robimy teraz wina? Eluwa mordo. No i mamy wina!
I mamy wina! Wygrano mecz solo w sezonie pierwszym! Zwycięstwo! Pierwsze zwycięstwo! Wow! Mam nadzieję, że ta giereczka wam się podobała i jak kurczę ten nowy sezon. Piszcie śmiało w komentarzach. Nie wiem, czy to zrobię na dwa odcinki, zaraz się szybko zastanowię. Patrzcie, ile premii teraz zostajemy. Zaraz się zobaczę, czy ocenimy karnet w tym odcinku, czy nie. Jeśli tak, jeśli nie, to dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach w nowym sezonie Fortnite. Cześć! Dobra, my jesteśmy już tutaj w lobby i ocenimy sobie nowy karnet bojowy i w ogóle wszystko. Całe lobby, bo przed chwilą graliśmy giereczkę i zrobiliśmy wina. Nie wiem, czy to zobaczycie najpierw, czy ten, ale jeśli nie, to zapraszam was do odcinka, w którym zrobiliśmy dwadzieścia trzy fragi e, na solo i mamy już parasolkę z tego sezonu i jest naprawdę bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Zobaczymy, mamy tutaj rewalizuj. Dobra, mamy tutaj karnet bojowy i zobaczmy, jak to wygląda. Zobacz karnet bojowy. Wow, pierwsze skiny za darmo. Uuu. Jestem ciekaw. Dobra, tu mamy V-Bucksy. Tu mamy plecak, który jest bardzo ładny. Tu mamy, wow, ile... Ciekawy ten taniec, zobaczmy. Fajny taniec, fajny bardzo. Zobacz nagrodę, czekajcie, tu mamy V-Bucksy. Wow, ale ładny, ale ładny zbierak. Zobacz nagrodę. O, ma edycję. Do tego skina, element zestawu. Dobra, my to sprawdzamy, dobra. Wstecz. Mamy tutaj ładnego skina, tutaj, ale ładne. Sorry za tą reakcję taką słabą, ale jestem tak podekscytowany, że nie mam słów, nie umiem się wysłowić. Dobra, tu mam, to jest za darmo, ale my oczywiście kupimy karnet bojowy, tu mamy style. Plecak to jest, plecak to jest. Dobra, tu mamy emotkę. Okej. Styl. Okej, ten skin się nie podoba. Tu mamy tą emotkę z y, tego zwiastunu. Mamy ładną lotnię, która jest naprawdę ładna. I setny skin. No! No! Nawet git, nie, nawet ładny, nawet ładny. Mi się podoba, o...
Halo, Young Miki, grasz?
O, czekajcie, przepraszam was za to, pozdrawiam cię mordeczko, ale no teraz to ja nagrywam odcineczek. E, więc dobra, oglądamy dalej karnet bojowy i kupujemy teraz za dziewięćset pięćdziesiąt V-Bucksów, za dziewięćset... Tak, kupujemy. Kupujemy karnet nowy bojowy. I kupiliśmy karnet bojowy. Dobrze, kurza, kozacko. Pamiętajcie, że jak kupujecie karnet bojowy, to z kodem ty myślnik jak Miki będę wam bardzo wdzięczny, jeśli będziecie wpisywać mój kod właśnie. Dobra, to zamknijmy to, odbierzmy te przedmioty. No, no. Wow, ta edycja jest bardzo fajna. W ogóle, nie wiem, w ogóle nie mam słów. Zobacz, kurde.
Wow, fajny plecaczek odblokowaliśmy na start. Wow, bardzo się z tego powodu cieszę. Tutaj mamy tę misję, <laughs> ale ładny, ten skin mi się najbardziej podoba. Fortnite, okej. Tu mamy misje, które będziemy musieli robić, żeby odblokowywać karnet bojowy, więc bardzo fajnie. Dobra, zobaczmy, jaki mamy sklep z przedmiotami, bo widziałem, że się właśnie coś zmieniło. Punkt zerowy, bardzo ładne malowanie. Bardzo ładne malowanie, bardzo mi się podoba. I teraz mamy strój. Ten skin, kurde, wygląda kozacko. Bardzo mi się podoba, ale niestety go nie kupimy, bo nie mam V-Bucksów. No niestety. O, te kilofy też są bardzo fajne, też mi się bardzo podobają. Ten skin też jest bardzo fajny. No, bardzo fajny sklepik. Pamiętajcie, że jak kupujecie coś, to z kodem i tym YOUNGMIKI będę naprawdę bardzo wdzięczny. Szczególnie jak kup nagrodę. Aha, możemy kupować za V-Bucksy, tak? Będę wam bardzo wdzięczny, jeśli będziecie kupować właśnie to z moim kodem e, karnet bojowy, będę wam przewdzięczny. W sumie myśl, mam, już wiem, połączę to w jeden odcinek WIN e, i e, karnet bojowy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. No nie wiem, co tu jeszcze pokazać. Sprawdzę szybko, czy jeszcze, no nie wiem, tak się jaram. Jest tryb kreatywny, więc bardzo fajnie. Na kreatywnym fajnie tutaj można trenować. Dobra, ja już serio nie przedłużam. Dziękuję wam bardzo za to, że wpadliście na ten odcinek. Dziękuję wam w ogóle odcinek z kamerką. Mam nadzieję, że z tego powodu się cieszycie. No naprawdę bardzo z tego się powodu cieszę, że jest nowy sezon. Jeśli tak, jeśli wy też się cieszycie, to zostawcie łapeczkę, będę wam bardzo wdzięczny. I do zobaczenia na następnych odcinkach lub streamkach z nowego sezonu. Cześć!